Siema, siema, to Mateusz, a mnie dawno nie było, tylko po prostu musiałem to powiedzieć, bo akurat tak się składa, że dodali takiego moda do Rusted Warfare, który nazywa się Omni-Man. Omni-Man to każdy pewnie go zna. Już jak nie zna, to jest taki super, super bohater, który jest trochę zły, jest invincible, jest dosyć silny. I dzisiaj zainstalowałem kilka innych modów i przetestowałem też inne, kto zniszczy. <clears throat> No, więc jeżeli do, do, dobrze mi słychać, to y, dajcie łapkę, subskrybujcie i dajcie resztę, dzwonek i wszystko dora. Muzyczkę pewnie dobrze słyszycie. Okej, więc pokażę wam tego Omni, więc lecimy se i go dajemy. Nasz Omni. Tutaj też widzieliście niektóre, co miałem. I mamy naszego Omnimena. Nasz Omniman są dwie wersje. Pierwsza wersja i ona ma takie coś, że normalnie lata i takie robi ururur. <coughs> Takie bardzo silne. Takie ona na przykład <coughs> zobaczycie na przykład, jak on niszczy totalnie. Zresztą kto tutaj jest. Przepraszam. A, y, Omniman. Nie musisz, Omniman. Spokojnie, wymorduję twój... Omniman jest bardzo szybki. Stój i tak jest bardzo szybki. Przyjdzie się i zobaczcie. Jeden strzał i wraca tam, gdzie był. To jest to człowieku, zobaczcie. Już jest jeden. Zobaczcie, teraz lata tak wolniej, ponieważ nie jest na supermocy, ale jak tak podłożycie tyle, no to zobacz, no to on, on ich rozwala po prostu. Wy to widzicie, widzowie? Po prostu człowieku. <coughs> Nawal... <coughs> Nawalasz Tora Omniman po prostu powie to, to, to tylko dla mnie jest pikuś pa. Leci do niego i normalnie już dead. Puf. Ale my nie przyszliśmy, że testować go na jakichś wypierdkach z normalnego Rusted Warfare. My przyszliśmy, żeby testować go na modach, więc leca go. Więc pierwszym modem na naszej listy jest Spider. Pierwszy tego Spidera.
Ej, Omni-Man leci do Spidera i Spider dostaje Game'an i umiera. Niech się cieszy, że z niego nawet ze Super Speeda nie wleciał. I on, i Omni-Man do niego leci i game. Jeszcze z mu Super Speedu. Znaczy ze Super Speedem uderza dwa razy szybciej. Następny na liście Siren Head. Okej, Omni-Man go rozwalił. Po prostu. Dużo i innych tych, wiadomo. Artylerii, po prostu nieważne ile po prostu cy, ile po prostu ludzi wystawisz, ile po prostu nie wiadomo jakich rzeczy wystawisz. Po prostu zobacz jak on, zobacz jak Omni-Man rozwala bardzo szybko tą armię rosyjską, Polacką. Po prostu zobaczcie, on się czasami gdy się po prostu trochę udaje super bohatera. No i potem on bardzo szybko lata. Po prostu jesteś tu, nagle i umierasz. Po prostu stoisz i puf. I dead. Po prostu ludzie już wie, ludzie już niech wiedzcie po prostu, że on jest bardzo silny, ale już kolejnego na mutanty. Dobra. Matko, on ich rozwala, on ich niszczy, on nie zbugował się, dobra, on tylko ładuje moc. Jak, jak zobaczycie robiącego go jakieś dziwne grimasy to podczas latania, to on tylko się ładuje, o, o, on, on tylko się ładuje, widzicie? Że on ich rozwalił? Że on może latać bardzo, bardzo szybko, jak taki moskito, to zobaczcie, on tylko na nich patrzy i oni już umierają. Jest tak szybki, że może ich wszystkich rozwali na hita. Nieważne, on ma dziewięć, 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 dziewięć życia. Zobaczcie, creepery wywalicie. Okej, już po prostu. A on? Znowu go wywalicie, ale on speed of light pounds. Okay, trochę silniejszy. Kaijus. Pierwszy na liście jest on. Okej, on, on został po prostu rozwalony. Okej, po prostu teraz niech on zaatakuje jego. Oni się do siebie, ale on się do siebie zbliżają, bo ja mu po prostu przybliżę, żeby było bliżej. A.
Okej, o King Kongu w ogóle nic nie muszę mówić, po prostu King Kong dead. Ale Shine Godzilla albo The Ghidorah. Fire Godzilla, Godzilla i Shine Godzilla i Rodan może coś mu zrobią. Myślicie? No, oczywiście, że nie. No, zobaczcie, no. Omnimena, że przyleciał tu <coughs> do nich i leci Speed of Light i wszystkich tak Ultra Instinct. Dobra, Ghidorah, o, z Ghidorą jak się dobrze bił. Ej, Ghidorah może mieć szansę. Ej, zobacz, Ghidorah. Nie, on go wywalił z, z Ultra Instinctu. Jest totally dead. A Godzilla leciutko dostał, już leży, ta jasne. No, leciutko dostał, już shield down i do, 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 dostanie z najsilniejszego uderzenia na świecie. Są, nie wiem, rozwalał wszystkich na strzała, nie wiem co, ale mam tutaj takiego jednego, który zawsze pokonywał. Na przykład, nie wiem, wystawmy takiego typowego Rebel Ship. Jest bardzo... O, Omni-Man jak go zniszczył. Kilka Anakinów. I dla Omni-Mana to jest po prostu śniadanie. Rebel Shiftów bardzo dużo. Dla, dla Omni-Mana to jest obiad. Po prostu podlatuje i wszystkich niszczy na jeden strzał. I leci z powrotem. Okej, okay, a może bazy? Nie! Bazy są rozwalane. Nie wiem. Może Emperor Papalina, czy nie wiem, jak on się mówi, ale taki gostkuje, więc po prostu stawimy go w końcu Omnimena. Ej, gościu, przypomnij, przypomnij się. O, matko, Omni... Ej, Omni, czy Omniman go zabił? Ej, Anakin. Dobra, dużo Anakinów. Bo jeden to niszczy na hita, a więcej to może mieć szansę na zniszczenie go. Dzisiaj będzie trochę dłuższy odcinek, będziemy próbowali go naprawdę zniszczyć. Eee. Dobra. <coughs> Tier Dead był tylko jeden. Jeden bardzo silny, który zawsze, nigdy nie umiał umrzeć. Są. Tak, ale on nie może pokonać Omnina, on jest po prostu niemoż niemożliwy do zabicia. Omni-Man. Dobra, Omni-Man. Co? Omni-Man tam nie. Widzisz? Omni-Man włączył Ultra Instinct i już rozwalił. Najgorsze, że jak walniesz, jak walczysz z normalnym Omni-Manem, to jeszcze masz szansę, ale jak, jak człowiek coraz częściej włączał, to jest po prostu zobacz.
się. Podle, podle, podleci, poblokuje i odleci jak najdalej możesz. Po prostu on ma dziesięć tysięcy miliardów życia, czy ja nie wiem ile. Nie, nie patrzyłem, ale ja tak myślę, skoro taki silny, nie? Potem zobaczymy, bo ja mam jeszcze takiego je, nie jednego asa w rękawie, ale zobaczymy ostatniego z tej grupy. A latający, a teraz czam, czempion tego modu. Niszczyciel niezniszczalności, który rozwala zawsze każdego. Czar. On jest bardzo silny, więc Omni-Man na pewno go nie zone-shotuje. Co? Jak on? Nie. Nie, dobra, prze, prze, przejął se. To go na pewno zabije, to, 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 to wszystkich zabije, oprócz tego jednego, ale ja bym bo nie. Hmm. Ej, Omni-Man. Omni-Man, halo. Panie, pan wal, walczy z jakimś gościem dziwnym. Okej, nie, nie. Po prostu nie. Może ja spróbuję go zbombardować. To nawet go nie łapie. Lasery, które niszczą wszystko na jednego strzału. Omni-Man leczy się tak szybko, <coughs> że nie ma szans, że teraz nie przeżył. A jak przeżył, to kontynuujemy. Na końcu... O! Chyba pamiętacie czempiona. Jak nie, to po prostu M sześćdziesiąt trzy. No musimy przestać, przestanie lagować przez nasze lasery, które wystrzeliliśmy. Bardzo, które bardzo szybko. Dobra, Omni-Man. Widzieliście to? Omni-Man je na wykończeniu. Omni-Man is dying. Omni-Man umiera. Ale chciałem, żeby walczył z M sześćdziesiąt trzy, który jest bardzo... Tak, i Omni-Man jest tak samo szy... No, szybszy na pewno je. Think, Mark, think! Nie, myślisz, że on umarł? Nie, Omni-Man post.
O mnie dopiero, znaczy, dopiero Omni-Man zaczął go atakować. I już mu shield. Żadna jednostka nigdy nie doszła do jego krańca. Nigdy nie zabijałem się, a teraz on jest szpiegowany przez helikoptery, które po co wszystko robią. Czy on pokona aż cztery? Nie, dobra, mamy dwa. Okej. Jeżeli on jakoś zabije te cztery M W M sześćdziesiąt trzy, on jest Bogiem. Nie, spokojnie, on nie umiera, on po prostu tu, tu, tu jest i bije się z helikopterem. Dio, i po prostu on jest niezniszczalny, możliwe. Patrz, on, on zniszczył M W P kolejne i teraz ucieka i no. Leci z powrotem i, i zaczyna go bić. W kolejne M sześćdziesiąt trzy właśnie zginie i kolejny M W trzy się broni jak może. Wystrzeliwuje najsilniejsze pociski na niego, chociaż on nie po prostu stoi na niego, patrzy i zaczyna go bić, aż w końcu włącza su super speed i nawet bez ruszania się go atakuje. Hoa. Dobra, czas na finałową walkę. Jeszcze mamy dwóch kandydatów na walkę. Omni-Man, a to twój przeciwnik. Robobuster. Na pewno go nie... No, o, to chociaż leciutko przecież dobra. Skoro on to tego, tego nie że dobra. Finałowa jednostka. Dungeon Guardian, on jest bardzo silny. Jest Terrari. I... Ej, Omni-Man umiera. Omni-Man, chłopie, trzymaj się, trzymaj się. Ej, Omni-Man umiera. Chwila. A może to przez to, że... Yy, no, on był nie, nie naładowany na full H P. Dobra. O, może dlatego, dobra, dajemy świeżego Omnimana. Daj, Omni-Man, walcz! Tylko odejdę, że to Omni-Man! Czekajcie, ja muszę go tutaj dać, żeby wziąć Omni-Mana. Omni-Man.
Ja cię proszę, chłopie, użyj super speeda. I bij gościa na super speedzie, jeśli sobie poradzisz. O nie, czy Omni-Man umiera na serio? Dobra, skoro tak se gościu chce pogrywać, <coughs> to dalej. Omnimeny! I wszyscy na jedno sześć cześć super speed. Ten, ten, ten odcinek to niszczenie Omnimena, a potem niszczenie Szkieletora. Dobra, zobaczymy, czy to tak będzie w nieskończoność, czy w ogóle. Dobra, żeby się nie nudzić, włączę X ten speed. Widzicie Omnimenitera, jeżeli tak szybko, to oni się co ułamek sekundy pojawiają, ponieważ tak szybko atakują, widzicie? Oni są tacy, tak, tacy szybci, a niektórzy po prostu stoją i w jednym miejscu jednocześnie się ruszają. Dobra, to nie ma sensu po prostu. Bo co sprawdzałem, co to jest opcja. Jak takie trzyma się, że, że tam to po prostu to jest opcja. Dobra, no to do widzenia. Czy tam dawno się nie żegnałem. Do widzenia i cześć!